Witajcie na kanale videotesty kropka p l, z tej strony Paweł i zapraszam Was na mobilną prezentację gry BioShock. Jest to taka ciekawostka, która ukazała się w tamtym roku na platformach mobilnych, a dokładnie na iOSie. Jednak dopiero teraz zajmuję się tą grą, ponieważ całkiem niedawno była interesująca promocja, gdzie tą grę można było dostać praktycznie za grosze. Tak więc, y, przyjrzymy się jej dzisiaj bliżej, co ona ma ciekawego do zaoferowania. Niestety loadingi są w tej grze bardzo długie. Ja gram na iPhone'ie sześć, tak więc jakby ta aplikacja jest zoptymalizowana. Jednak mimo wszystko, y, czasy ładowań, jak i zapisu trwają naprawdę bardzo długo i być może przy kolejnych, y, aktualizacjach bądź, y, update'ów, y, telefonów czasy będą już zdecydowanie krótsze. Znajdujemy się już w samej grze. Jak widzicie, dużą część ekranu przysłania nam właśnie interfejs dotykowy i niestety jest to troszeczkę takie mylące, ponieważ mamy tutaj bardzo dużo opcji. Przyciski są dość przemyślanie umiejscowione, jednak mimo wszystko, y, przekrywają sporą część ekranu i wydaje mi się, że tutaj posiadacze iPadów, y, mają jakby, mm, lepszą możliwość dostosowania klawiszy, no i także komfortowego grania. Graficznie, jak widać, y, gra prezentuje dość niski poziom ze względu na to, że, mm, grafika musi być bardzo mocno wycięta. BioShock jeden na komputerze czy na konsoli wyglądał prześlicznie. Tutaj widzimy, że niektóre tekstury są naprawdę bardzo niskiej jakości, y, czy także napisy, które znajdują się tutaj na tym plakacie, y, są naprawdę bardzo słabo widoczne. Także możemy oczywiście tutaj zbierać wszystkie przedmioty. Jeżeli wypijemy za dużo, to wtedy nasza postać jest pijana i jest problem z celowaniem. Mam w tej sytuacji teraz pistolet, ale także są plazmidy. Y, Trzy także możemy jeszcze zmienić na klucz francuski. Po lewej stronie mogę, mm, naciskać przycisk odpowiedzialny za postawę wyprostowaną, jak i mogę przykucnąć. Na górze znajdują się, mm, paski zdrowia, jak i plazmidów.
If I didn't care,
Sama kopia jest bardzo wierna pełnej wersji komputerowej. Nic nie jest praktycznie wycięte w tej mobilnej adaptacji. Wszystko jest tak, jak, y, było w przypadku większej wersji.
And what is it that makes my Round and round.
head O, dopiero teraz mi zaskoczył skrypt odpowiedzialny za pojawienie się tego przeciwnika. No i celowanie niestety także jest dość trudne. Ogólnie kierowanie w F P S-ach na dotykowych klawiszach wirtualnych jest niestety bardzo uciążliwe. Jeżeli ktoś posiada dodatkowe mm, narzędzia sterujące, jak na przykład jakieś gamepady bezprzewodowe, które to mogą współpracować z naszym smartfonem, to są zdecydowanie w lepszej sytuacji. Sam materiał nie będzie jednak dotyczył oryginalnej pierwszej części BioShocka wydanym w dwa tysiące siódmym roku, a jedynie tej właśnie wersji mobilnej, którą traktuję jako ciekawostkę, ponieważ już w dwa tysiące ósmym roku na telefonach z systemem Symbian miała się pojawić właśnie mobilna wersja BioShocka, która całkiem ładnie się prezentowała. I pamiętam, że bardzo czekałem właśnie na tą wersję. Niestety z jakichś przyczyn ona się nie ukazała. Wydaje mi się, że właśnie sama platforma Symbian, jak i ówczesne smartfony nie były aż tak silne, żeby można było całą tą grę uruchomić na telefonie. Teraz jest zdecydowanie lepiej i po tych siedmiu, ośmiu latach od premiery właśnie teraz możecie zobaczyć, na co, na co stać ówczesne telefony i jak może się prezentować grafika i długość rozgrywki względem komputerowej wersji, a mobilnej. Warto też zwrócić uwagę tutaj na fakt, że jest krew. Wydaje mi się, że któreś wersje BioShocka były ocenzurowane i tej krwi nie było. Pamiętam, że kiedyś było dość głośne zamieszanie w tej sprawie. Dobrze, to w takim razie przechodzimy dalej.
Who is uncivil, uncouth, uncultivated? Just more mouths to feed. They always
Momentami ta gra naprawdę wygląda bardzo ładnie, jak na przykład teraz, kiedy jest to oświetlenie. No i mamy tu jakby taką ciekawą stylistykę.
Same głosy są zdecydowanie niższej jakości niż w przypadku komputerów, ale to jest zrozumiałe oczywiście, ponieważ twórcy jakby musieli zaoszczędzić dodatkowe megabajty na aplikację. Sama gra waży około półtora gigabajta, więc jest to bardzo dużo jak na mobilną produkcję, a sam Apple całkiem niedawno udostępnił swoim deweloperom możliwość tworzenia aplikacji powyżej dwóch gigabajtów, tak więc jest to moim zdaniem dość dobry krok, ale oczywiście musimy mieć odpowiednią wersję iPhone'a bądź iPada, żeby móc taką y, obszerną grę bądź aplikację zainstalować na swoim telefonie. Teraz tutaj szukam jakichś przedmiotów dodatkowych bądź też interakcji. Są tutaj także achievementy, które mogliście wcześniej zaobserwować. Za wykonywanie tutaj różnego rodzaju akcji otrzymujemy oczywiście takie wirtualne nagrody, które to pozwalają nam jakby poczuć się troszeczkę lepiej, że to, co my robimy w tej grze, ma jakikolwiek sens i być może później możemy się pochwalić znajomym na Facebooku, na Twitterze czy w jakichś innych serwisach społecznościowych. Jest tu także strzałka, która to pokazuje nam, w którym kierunku mamy się udać. Jest tu także gdzieś mapa. Chyba to nie jest tu. O, dokładnie, mamy tutaj także mapę, którą możemy przeglądać, tak jak oczywiście to było w oryginale. Jednak tutaj mapa jest zdecydowanie mniejsza ze względu na mały wyświetlacz telefonu. Jeżeli wejdziemy w ustawienia, to także możemy tutaj zapisać, jak i wczytać fragment rozgrywki. Już wspominałem, że zapisy trwają niezwykle długo, przez co troszeczkę czasu na to stracimy. Ale mimo wszystko gra na iPhone sześć jest niezwykle płynna, nie ma spadków animacji w przypadku jakichś większych akcji, czy aplikacja nie wyłącza się bez powodu. Chyba miałem tylko raz taki przypadek, kiedy to uruchomiłem naprawdę bardzo dużo gier i wtedy aplikacja mi się z jakichś przyczyn wywiesiła, ale jeżeli y, mamy tylko uruchomioną tą aplikację i nic pozostałego w tle nam nie działa, to sama gra BioShock y, jest bardzo grywalna. Pamiętam, że jak grałem na komputerze, właśnie w, ten, w tym fragmencie rozgrywki się znajdowałem, to bardzo się bałem tutaj tych świateł, jak i tych wszystkich przeciwników, którzy pojawiali się dookoła. Sama gra także jest dość stresująca i potrafi wystraszyć momentami, oczywiście jak gramy pierwszy raz. Jeżeli już to wcześniej poznaliśmy, no to będziemy coś tam pamiętać w głowie i nie damy się tak już wystraszyć po raz któryś raz z kolei.
Jeżeli zbierzemy inną amunicję, to także możemy tutaj na tym interfejsie górnym zmienić pociski, amunicję. Ja niestety teraz tego nie posiadam, a same sterowanie bronią jest moim zdaniem dość niewygodne i wolę posługiwać się właśnie tym kluczem francuskim. Same postacie są także dość wrażliwe na obrażenia przy pomocy tego narzędzia.
So tell me, friend, which one of the bitches sent you? The K G B wolf or the C I A jackal? Here's the news. Rapture isn't some sunken ship for you to plunder. And Andrew Ryan isn't a giddy socialite who can be slapped around by government muscle. And with that, farewell, or do svidaniya, Jerry.
I wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby już zakończyć ten filmik. Tak jak wspominałem, jest to taka ciekawostka, którą warto się zainteresować, jeżeli posiadacie urządzenie. No i także jeszcze trwa do tego promocja, gdzie można BioShocka mobilnego dostać naprawdę za grosze. To wydaje mi się, że to jest dość ciekawa opcja, żeby zainteresować się tą grą. Sam jestem też pod wielkim zaskoczeniem, że gra, którą grałem kiedyś na komputerze i chodziła mi naprawdę bardzo słabo, jestem teraz jakby w stanie zagrać na mobilnym urządzeniu, pomimo tego, że grafika nie wygląda tak samo jak na komputerze, ale mimo wszystko cała funkcjonalność, jak i pozostała otoczka została praktycznie niezmieniona i gra się naprawdę dość dobrze, pomimo tego wirtualnego sterowania na ekranie dotykowym. I zapraszam Was do wchodzenia na nasz portal videotesty kropka p l, odwiedzania naszego forum, jak i lajkowania fanpage'a na Facebooku. Trzymajcie się, cześć!